Cześć, jestem adminem strony ATV Zachodniopomorskie. Zresztą przy pomocy Szymona i Łukasza. Łukasz ma dodatkowo swoją stronę Lukask Movie Project. Zajmuje się głównie montażem filmów wszystkich naszych wypraw. Robi to z pasji, a co za tym idzie, robi to profesjonalnie. Stwierdziliśmy, że czas nagrać coś w rodzaju testu quadów, ponieważ uważamy, że nie ma czegoś takiego na YouTubie. Wiadomo jest, że można się wspierać filmami z jakichś, powiedzmy, portali zachodnich, najczęściej USA. No, najczęściej te filmy robią producenci, więc no nie do końca można, że tak powiem, jakby wierzyć w ich obiektywność. Druga sprawa, tereny, które oni tam, powiedzmy, przedstawiają, no nie do końca odpowiadają naszym, tak? No, w przypadku UTV najczęściej są to pustynie. No, u nas jest raczej z tym problem. No i postanowiliśmy coś takiego zrobić. To jest generalnie nasz pierwszy film, więc no trochę, że tak powiem, odkrywamy proch, w cudzysłowie. Posiłkujemy się trochę testami samochodów, aczkolwiek no, trudno to wszystko odnieść, więc założenie jest takie, że będziemy starać się pokazywać quada, jak wygląda z zewnątrz, tak, to co się dzieje w środku, jakie funkcje, jakie przyciski. Będziemy próbować patrzeć oczywiście w ramach możliwości, jak quad będzie zachował się na jakichś podjazdach, na trawersach. Będziemy omawiać koszty eksploatacji, no i generalnie no wszystko to, co użytkownikowi, to co użytkownik, przypuszczam, przynajmniej ja chciałbym wiedzieć przed zakupem takiego sprzętu. Bo w tym wypadku zaczniemy od testów Can-Ama Mavericka. Zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zaczniemy od wnętrza tego sprzętu. Ja myślę, że tutaj ewentualnych właścicieli Can-Amów niczym nie zaskoczę, bo generalnie wszystkie te maszyny no, mają praktycznie te same funkcje, tak to nazwijmy. Ale no, powiedzmy dla osób, które jeszcze do czynienia z Can-Amem nie miało, może coś nowego się pokaże. No wiadomo, że tutaj mamy licznik. Licznik wyświetla nam takie informacje. Oczywiście można zaprogramować sobie go komputer, no w moim wypadku pokazuje mi cześć Wojtek. Tutaj są wszystkie podstawowe informacje, czyli ewentualne błędy, jeżeli jakieś są. Tutaj na szczęście nie ma i bardzo z tego się cieszę, bo wszystkie błędy niestety kojarzą się z dość pokaźnymi kosztami.
Przebieg sprzętu, na którym biegu w danej chwili jesteśmy. Dodatkowo w momencie, kiedy zapinamy, powiedzmy, napęd na 4 koła, a teraz odpiąłem, czyli teraz zapinam na 2. Tutaj w momencie, kiedy zapinamy, pokazuje się ikona. Długie, krótkie, tryb eco czy tryb sport, kontrolka pasów, kontrolka rezerwy, no to na tej chwili się nie świeci, obrotomierz. Tutaj możemy sobie edytować, co na ekranie ma się wyświetlać, czy ma na przykład być godzina, czy ma być obroty, czy kilometry. No generalnie fajny wyświetlacz, aczkolwiek znaczy w zasadzie wszystkie te najpotrzebniejsze informacje otrzymujemy, wodotrysków jakichś nie ma. Przycisków, no to tak, przycisk wyciągarki, tutaj filozofii nie ma, albo wpuszczamy, albo wypuszczamy. No co, awaryjki, zapinanie napędów, czy na 4, czy na 2, opcje Sport Mode lub Eco. Tutaj mamy przycisk z napisem DPS i ten przycisk oznacza regulację, w tym wypadku jest 3-stopniowa wspomagania, tak? Czyli tam wiadomo od minimum do maksimum. Przycisk start do odpalania quada, światła jakby te wbudowane w pojazd odpalamy za pomocą stacyjki, czyli pierwsza opcja to jest wiadomo wyłącz, środkowa włącz światła, on, potem gasną światła, quad zostaje na chodzie. Gniazdo zapalniczki. No i z tych funkcji tutaj, które widzimy, to będzie wszystko. Dalej co? Mamy skrzynię biegów, standardzik w zasadzie w każdym quadzie, czyli parking wsteczny, luz, high i low, czyli bieg szybki i bieg terenowy. Dodatkowo obok przycisk override, który, jak pewnie każdy wie, służy nam do tego, żeby odblokować moc przy wstecznym. Dodatkowo rączka, zwana cykor rączką. Rączka jest akurat przystosowana, znaczy jest przeznaczona dla pasażera, czyli po prostu kiedy wchodzimy bokiem w zakręt, pasażer ma się za coś złapać i nie wpaść w histerię. Co? To, co ja na przykład bardzo sobie chwalę po tym, jak przesiadłem się z quada na UTV-kę, to jest to, że właśnie jest schowek, więc może na schowanie telefonów nie jest to najszczęśliwszy tutaj pomysł, bo telefon fruwa i no, ostatnio skończyło się tym, że musiałem wymieniać szybkę, ale schowek jest, wiele rzeczy typu portfel, <laughs> kanapki czy jakieś inne rzeczy można sobie schować. Dodatkowo złącze pasów, te złącze służy do tego, żeby zapiąć te, powiedzmy w cudzysłowie, drzwiczki, czyli taką siatkę, która chroni nas, żebyśmy z tego quada nie wypadli. To samo jest z drugiej strony i tutaj mamy złącze pasów, tych już kierowcy i pasażera.
W momencie, kiedy nie zapniemy pasów, wyskakuje nam komunikat o tym, że pasy są niezapięte, a co za tym idzie, jest całkowity spadek, jakby okrojona moc. Jest to temat dość taki no niewygodny, bo często jak się biega, powiedzmy gdzieś stoi się w błocie zakopanym i powiedzmy gdzieś tam wybiegam po to, żeby podłączyć tą wyciągarkę gdzieś do drzewa. No akurat ostatnia rzecz, o której myślę, to zapinanie pasów, no i potem zawsze zaskoczenie, jak na Elce, kiedy trzeba dać czadu, żeby z tego błota wyskoczyć, jest po prostu <laughs> nic się nie da zrobić. Druga sprawa, że często niestety jest też tak, że w momencie, teraz stoję jeszcze pod niewielkim kątem, ale wiadomo, że jak stoimy w błocie, czasami te kłady stoją w wielkiej takim na kącie nachylenia. Pojawia się wtedy tutaj problem z tym, żeby pas po prostu, zresztą teraz to widzimy, pasa po prostu nie można zrobić. No więc jest to sprawa trochę niewygodna, według mnie trochę niedopracowana przez inżynierów Can-Ama. To znaczy, no jest to niewygodne. To teraz powiem trochę o tym, co na zewnątrz. Generalnie jak kupujemy quada, to w zasadzie poza quadem nie mamy nic. To jest niestety ta bolączka każdych sprzętów i każdy to ma quada, powiedzmy przeprawowego, wie, co to znaczy zbrojenie sprzętu, z jakimi kosztami to się wiąże. Zaczynamy od wyciągarki, od płyty montażowej wyciągarki. Koszt płyty to jest w okolicach chyba 400-450 zł. Do tego wyciągarka to już wiadomo, temat rzeka, no, średnio dziś mówimy o wyciągarkach powiedzmy takich, które no, mają jakąś rację bytu przy takich pojazdach, no to jest koszt tak powiedzmy od 700 zł w górę.
Koniec pewnie gdzieś jest, ale to przede wszystkim kończy się na fantazji. Druga sprawa, osłony spodu, nie ma ich w ogóle, także trzeba to też zainwestować. Wielu mówi, że to nie jest potrzebne. Ja chyba uważam jednak, że jest potrzebne, bo najlepiej o tym jakby świadczy to w momencie, kiedy się je zdejmuje i widzi, jak one wyglądają, tak? I te wszystkie pogięcia, wiadomo, że gdyby nie one, no to pogięte by były elementy, które znajdują się nieosłonięte, czyli w wkładzie. Dalsza sprawa, seryjnie nie ma czegoś takiego, czyli tej szyby. Szyby występują w wariantach, jedna to jest pół, druga to jest cała. Problem z całą jest taką, że znaczy zaletą jej jest to, że po prostu nie wali wiatr nam do środka, więc no nie mamy szronu. Druga sprawa jest taka, że niestety błoto, które znajduje się na niej, no jest wiąże się to z montażem wycieraczki, silniczka do tej wycieraczki, jakiś spryskiwacz, więc no, temat się rodzi. Aczkolwiek dla sprawnych rączek może temat nie jest jakiś zbyt skomplikowany. Dodatkowo montaż dachu. Aha, zapomniałem o kosztach. Koszt szyby to jest 1,5 tysiąca, koszt pełnej szyby to jest 2,5 tysiąca. O wycieraczkach i silniczkach i tak dalej to już nic nie mówię, na oko mogę tylko stwierdzić, że to jest tam pewnie gdzieś wydatek około 6, 500, może do 600, może do 1000 zł. Dachu też nie ma, dach też trzeba kupić. Dach to jest koszt w okolicach 2,5 tysiąca. Dach ten akurat, który tutaj się znajduje, to jest oryginalny kanamowski. Jest on paskudny generalnie, to już taki, bym powiedział, jest skandal. Znaczy paskudny i niepaskudny. Dla jednych to jest mało istotny szczegół, czy wizualnie to jakoś wygląda, czy nie, bo wiadomo, że quad służy głównie do tego, żeby po prostu skatować go w terenie, aczkolwiek ja też lubię jakąś tam, powiedzmy, sprawę, jakieś sprawy wizualne, więc dach po prostu jest zrobiony z czystego aluminium, należy go okleić, ewentualnie dodać jakiś tam wzorek taki, żeby to wyglądało. Czy to jest ładne, to już jest temat gustu. Mi się to akurat podobało i tak sobie to wymyśliłem. Ja osobiście z modów, które tu jeszcze dokonałem, to jest zmiana bumpera. Przez to, że w tym bumperze nie miałem miejsca na to, żeby zamontować światła potrzebne do tego, żeby, że tak powiem, spełniać wszystkie warunki homologacji. Przeniosłem te światełka na tasiemki LEDowe, które jednocześnie są też kierunkowskazami. Tak jak mówiłem, seryjnie otrzymujemy tylko quada, <laughs> poza quadem nie mamy w zasadzie nic, więc tutaj temat jest otwarty. Oczywiście do tego quada można dokupić jeszcze drzwi, to jest 3,5 tysiąca. No, akcesoriów generalnie, które Can-Am stworzył do tego pojazdu, jest multum i naprawdę Nie chcę przesadzić, ale wydaje mi się, że gdyby tak się dobrze skupić, to można w zasadzie za te akcesoria kupić jeszcze jednego quada, więc no, bawić się dla kogoś, kto ma tutaj... A, zapomniałem o najważniejszej rzeczy, która w mojej opinii, przynajmniej na forach amerykańskich, to jest w ogóle podstawa, no bo my tu mówimy o bumperach, o osłonach, no to jest sprzęt audio, bo tam generalnie chłopaki <laughs> przygodę jakąkolwiek zaczynają od tego, że po prostu montują porządny sprzęt audio, który montuje się w dachu. Koszt takiego sprzętu to jest też w okolicach chyba nawet około 4000. Oczywiście są jakieś tam różne zamienniki, takie, które na Allegro można kupić za 500, za 1000 zł, ale oryginalny kanamowski, wodoszczelny z odpowiednią mocą, to jest koszt w okolicach 3-4 tysięcy złotych. Ja uznałem, że chyba nie jest to do końca mi potrzebne do szczęścia. Hałas po wkładzie jest tak wielki, chociaż przyznam szczerze, że nie słuchałem tego, jak to działa, w sensie czy po prostu ten audio jest w stanie zagłuszyć pracę silnika, aczkolwiek wydaje mi się, że no nie jest to rzecz niezbędna, a radia na dłuższych trasach to po prostu korzystam, mam wbudowany interkom w kasku i tam sobie coś słucham. Faktem jest, że też za wiele nie słyszę, więc po prostu chyba potrzebuję czegoś, co no jakiś tam po prostu w tle leci muzyka, która urozmaica czas. Niestety w moim odczuciu Can-Am jako taki tak rozwiązał to średnio. Nie wiem, czy jest to spowodowane tym, żeby po prostu zniechęcić użytkownika i żeby go wysłać do autoryzowanej stacji obsługi. Aczkolwiek niestety jakakolwiek czynność serwisowa przy tym sprzęcie wymaga rozebrania praktycznie całego wnętrza. To się tyczy nawet takich rzeczy jak wymiana oleju, bo żeby zdemontować, żeby zmienić olej, czy nawet sprawdzić stan oleju, trzeba zdemontować ten fotel. Może to akurat nie jest zbytnio skomplikowane, natomiast już po sprawdzeniu oleju, kiedy okazuje się, że jest go za mało, no to już się zaczyna robić problem, bo trzeba zdemontować tą płytę boczną. No i dopiero wtedy możemy majstrować. Już o samych dojściach jakby z butelką oleju do tego miejsca, gdzie trzeba go nalać, to już jest w ogóle temat rzeka. Można to oczywiście rozwiązać za pomocą jakichś tam lejków, aczkolwiek no, wydaje mi się, że sprawa jest taka no, nie do końca wygodna. To samo tyczy się z drugiej strony, już nie będziemy tam z kamerą przechodzić, ale z drugiej strony z kolei mamy dojście do paska. Sami wiecie, że pasek to jest akurat taki temat, który no, często lubi nas zawieść w najmniej oczekiwanym momencie, albo oczekiwanym, tylko po prostu wynika to z naszego jakiegoś zaniedbania. Ale mści się to przynajmniej wtedy, kiedy akurat byśmy nie chcieli. I to tak samo wiąże się z tym, że trzeba zdjąć tamten fotel, zdemontować pół plastików, które jest, odkręcić płytę. Żeby płytę zdjąć, najczęściej trzeba się położyć pod quadem, bo jest kilka śrub po prostu, do których nie dojdziemy z góry. No i wtedy sama wymiana paska już jest banalna, aczkolwiek no niestety Rozmontowanie i zmontowanie wszystkiego dookoła trwa i to jest przynajmniej dla osoby niewprawionej, ja za taką się uważam, no to jest przynajmniej czas na godzinę, dwie. Przypuszczam, że osoba, która biegle, że tak powiem, po prostu jest mechanikiem i tak dalej, no może załatwi to w godzinę, aczkolwiek wątpię, żeby dało radę to zrobić szybciej, bo samych kołków jest chyba z 30 do rozmontowania, więc no jest trochę roboty przy tym. Ja przynajmniej mam wrażenie, że w Polarisie jednak jest trochę lepiej rozwiązane. Mam nadzieję, że Robert Dorosz, pozdrawiamy Cię Robert, udostępnia swojego RZR-a i tam byśmy pokazali, jak to jest zrobione, aczkolwiek puszka dostępu do paska jest po prostu poza quadem i wystarczy tylko odkręcić jej obudowę, wymienić pasek i zamontować. Tak samo filtr powietrza z tego, przepraszam, oleju, z tego co pamiętam, jest montowany gdzieś tam na tyle, więc sama wymiana też jakoś nie jest zbyt męcząca. No to są minusy niestety. Tak zrobili, szczerze mówiąc, no jeszcze nikt, przynajmniej z naszej ekipy, nie ma w posiadaniu najnowszej wersji Can-Ama UTV X3. Nie wiem, jak tam to jest rozwiązane. Może w komentarzach napisze nam ktoś, kto jest tam zorientowany, albo jakiś dealer. Oczywiście do tego zapraszamy. No i wtedy będziemy mieli jasność. Ze spraw takich stricte eksploatacyjno, takich serwisowych, które po prostu trzeba powtarzać raz na, tam nie wiem, no w moim odczuciu to trzeba robić przynajmniej raz na 1000 km, no to jest w zasadzie wszystko. Został nam tył. To jest kolejna oczywiście opcja, którą należy dokupić, czyli kufer. Oryginalny ma to do siebie, jest o tyle fajny, że montowany jest za pomocą systemu Lock and Ride, więc montuje się go w zasadzie w 5 sekund, no może 10. Siatka, która ma teoretycznie chronić przed wiatrem, oczywiście też dodatkowa opcja, ona kosztuje w okolicach chyba 800 zł. Z grubsza chyba omówiony ten sprzęt. Mam nadzieję, że zobaczyliście go do końca dookoła, tak jak on wygląda. Jak mówię, no ja zawsze jak kupowałem quada, to zawsze szukałem takich filmów, gdzie by właśnie ktoś po prostu obszedł go w koło, pokazał wszystko, no każdy guziczek, każdy zakamarek tego sprzętu powiedział, gdzie co jest, jak i no to zawsze już jest jakaś taka dodatkowa wiedza, że w momencie, kiedy go już kupujemy, no to nie czujemy się obco z tym sprzętem. Będziecie chcieli, możemy też zrobić kiedyś taki film, w którym po prostu pokażemy, jak po kolei wszystkie funkcje tam zrobić, czyli na przykład wymienić olej i tak dalej. Aczkolwiek wydaje mi się, że wszyscy, którzy oglądają ten film, są już na tyle zaawansowani, że takie filmy są nikomu do szczęścia niepotrzebne.